Nazywam się Tibor Gerencsér, jestem Węg- z Węgier, mam dwadzieścia siedem lat i tutaj pracuję w War- Warszawie. Dlaczego nie? E, Polska jest świetnym krajem. Ja ukończyłem polonistykę w Budapeszcie kilka lat temu i zdecydowałem się e, tak, że tutaj wyprowadzę się do Warszawy. Z jakiej powody? Już znałem to miasto, ponieważ e, cztery lata temu już byłem tutaj e, na wymianie studenckiej i wiedziałem, że Warszawa jest bardzo spoko miasto, e, ludzie są bardzo mili i miałem tutaj dużo przyjacieli. A potem okazało się, że mam tutaj możliwość pójść na staż do instytucji Europejskiej Sieci Pamięci Solidarność i na początku tego stażu powiedzieli, że mogę tutaj zostać. Więc, więc tutaj teraz jestem współpracownikiem tej instytucji. Uważam, że Polacy, jak pójdą imprezować, to zwłaszcza dziewczyny, bardzo pięknie się ubierają. E, a na, na końcu e, nocy nie zawsze tak pięknie wyglądają, tak jak na początku. Kobiety na końcu imprezy już nie wyglądają tak świeże. Ale mimo tego uważam, że e, kobieto, kobiety są bardzo piękne, bardzo. E, jeśli na przykład spaceruję tutaj na Nowym Świecie, czasem mam takie wrażenie, że wpadłem do pokazu mody, bo na przykład w Budapeszcie nie można obejrzeć. Można oczywiście, ale, ale nie w takim tłumie piękne kobiety. Jestem naprawdę fanem. No bardzo dobrze się e, bawiłem.
e, ponieważ na weselach można obejrzeć bardzo pięknie, że Polacy naprawdę potrafią dobrze się bawić i nawet do rana. Na przykład to też jest różnica między naszymi krajami, że u nas nie ma tego pojęcia, że poprawiny. A tutaj w Polsce, na przykład poza Warszawą, bardzo często świętują poprawiny. To było bardzo <laughs> ciekawe dla mnie, że bawimy się do szóstego, siódmego, ósmego rana, a potem gospodarz y, obudzi mnie, nie wiem, o trzynastej, czternastej i zaprasza na ponowną imprezę. I bardzo e, przyjemne. Zaszokowało mi to e, w pozytywnym sensie, bo nie liczyłem na to, że e, nawet najstarsi ludzie też będą mieli e, siły imprezować następnego dnia, ale miały siły i jak? Polacy i Węgrzy nie tylko teraz e, są tak w bliskim kontakcie. Na przykład, e, nie wiem, ile to jest znana historia w Polsce. Na Węgrzech jest bardzo mała znana historia, że dużo Polaków e, znalazło chronienie, schronienie e, na Węgrzech w okresie drugiej wojny światowej. I na przykład e, w rodzinie mojego dziadka też e, przybywał jeden oficer e, Wojska Polskiego i mój e, dziadek bardzo dobrze wspomina na ten oficer. Powiedział, że był prawdziwym dżentelmenem i nawet jego mundur zostawił u nich, ale nigdy w życiu nie wracał na Węgry przynajmniej. Może tutaj żyje, żyją jego wnuki gdzieś w Polsce. W Polsce macie bardzo dzikie imprezy, to trzeba przyznać. To mi bardzo się bawi, że na przykład kiedy jest, jesteś w klubie i tam siedzą na przykład kobiety. I oczywiście Polacy, mężczyźni chcą zatańczyć z, ni- z nimi. No i co robią? Pójdą do nich i oddają rękę. Ale to jest bardzo śmieszne dla mnie, bo na Węgrzech nigdy w życiu nie wiedziałem, że tak poprosić e, kobietę na taniec.
O, polska kuchnia, <laughs> bardzo lubię, kocham tą polską kuchnię. Mimo tego, że na początku bardzo brakowało mięsa, bo chyba polscy widzowie nie wiedzą, że my Węgrzy jemy mięso z mięsem. Na przykład i w zupie, i w drugim daniu też zawsze znajduje się jakieś, jakiegoś gatunku mięsa. Ale tutaj, <laughs> dzięki Bogu, przynajmniej w zupie nie ma mięsa. E, na przykład w rosole też bardzo rzadko znajdę mięso, mimo tego, że robicie z, z, z mięsa. Bardzo lubię. Moje ulubione zupy są na przykład żurek, e, szczawiowa, e, chłodnik. Jadłem polski gulasz i wiem, że nie ma nic wspólnego z węgierskim gulaszem, mimo tego, że nazwa gulasz, polski gulasz i węgierski gulasz to samo. Tutaj w Polsce dacie w restauracjach gulasz jakiś mięsa z ryżem, ale u nas to jest zupa, proszę cię. Kiedyś, parę miesięcy temu, tutaj byłem w Warszawie, już wróciłem może z pracy, może z imprezy, już nawet nie pamiętam, ale wiedziałem, że jakiś stary Ikarus, czyli taki stary węgierski autobus, kursuje na mojej linii. No, od razu wsiadłem i słuchałem muzykę. I właśnie słyszałem, że w Radiu Polskim w środku Warszawy puszczali dziewczynę w perłych włosach od Omegi, od zespołu węgierskiego z lat siedemdziesiątych. I to było bardzo miłe dla mnie, ponieważ jestem tutaj w Warszawie, tak niby samotnie, ale mimo tego kurs, y, jadę autobusem węgierskim i słucham z Radia Polskiego węgierską piosenkę. Słyszałem y, tą piosenkę w wersji, w wykonaniu Kultu. I to bardzo mi się rozbawiło. Powiem wam szczerze, że okej, y, poznałem rytm i muzykę, ale jak, jak ten koleż zaczynał śpiewać po węgiersku, to myślałem, że to jest jakiś trzeci język, ani polski, ani węgierski. Mimo tego uważam, że piosenka jest bardzo dobra i, i mi się bardzo podoba, że Polacy starają się <laughs> śpiewać po węgiersku. Kiedy przyjechałem do Polski i mieszkam w, w akademiku, moja koleżanka, Polka, którą tutaj poznałem, ciągle mówiła, że jestem kujonem. Jak, jakim kujonem, takim kujonem. I wcale nie rozumiałem, skąd ona wie, jaki mam stosunek do kobiet. A później dowiedziałem się, że słowo kujon ma inne znaczenie w języku polskim i węgierskim. Bo w języku węgierskim to znaczy, że jesteś flirciarzem, jakimś podrywaczem. A w języku polskim to tak, że, że dużo się uczysz. To, to, to jest różnica.
Na, na początku byłem studentem historii, a wiedziałem, że jako historyk jest bardzo trudno znaleźć e, pracę na rynku e, pracy, ponieważ szukałem jakiś inny kierunek. No, kiedy wybierałem polonistykę, moja mama płakała przez trzy, e, trzy dni, ale mimo tego uważam, że to była bardzo dobra decyzja. Chyba jedna z najlepszych decyzji w moim życiu. Moja mama chciała, abym wybierać e, prawo, <laughs> bo wiedziała, że myślała, że ma więcej sensów ukończyć prawo niż polonistykę. Teraz, teraz piszę moją pracę doktorską e, z historii na temat związki polsko-węgierskie kulturalne w okresie międzywojennym. Pozdrawiam użytkowników Wirtualnej Polski. Üdvözlöm a Wirtualna Polska látogatóit.